Z jedenastego miejsca Lechia podejmowała Legię, która na początku miesiąca rozbiła Gdańszczan trzy do zera. Tym razem obyło się bez techniczno-organizacyjnych problemów, które utrudniały rozegranie meczu w poprzedniej kolejce Lechii z Piastem Gliwice. Legia była faworytem i w pierwszej połowie było to aż nadto widoczne, choć podopieczni Jacka Zielińskiego stworzyli jako pierwsi zagrożenie pod bramką. Interweniował Jan Mucha, a szarżował na prawym skrzydle aktywny Marcin Kaczmarek. W dwunastej minucie rzut rożny egzekwował Maciej Iwański. Piłka niefortunnie trafiła na nogę Rafała Kosznika i po golu samobójczym legioniści objęli w Gdańsku prowadzenie. Rzuty rożne w tym spotkaniu odegrały kluczową rolę, jak się okazało. W ich konsekwencji padły aż trzy z pięciu goli. Legia prowadziła jeden do zera i nadal atakowała. Najgroźniejsza była właśnie po stałych fragmentach gry. Tym razem interweniował Mateusz Bąk. Piłka jeszcze trafia w słupek i skończyło się w sumie dość szczęśliwie dla Lechii. dwudziesta minuta, wreszcie składny atak gospodarzy. Prawą stroną dośrodkowuje Kaczmarek. Buzała idealnie przyjął, błyskawicznie złożył się do uderzenia i w ten sposób zaliczył swoje trzecie trafienie w tym sezonie. To zarazem pierwszy gol Beniaminka w meczach z wielkimi Ekstraklasy. Wcześniej z Polonią, Lechem, Legią i Wisłą. Jeden remis i trzy porażki. Stosunek bramkowy zero dziewięć. I Legia. dwudziesta trzecia minuta, Radowicz dośrodkowuje niedokładnie, Vuković, Maciej Iwański podjął bardzo dobrą decyzję i oddał niezły strzał. Również bardzo efektowna interwencja chwalonego w tej rundzie bramkarza Lechii Mateusza Bąka. W pojedynku Bąk-Iwański było jeden do zera dla bramkarza Lechii, a po tej sytuacji już dwa do zera. Świetna interwencja Bąka po uderzeniu rozgrywającego Legii. dwudziesta ósma minuta, rzut rożny wykonuje Roger, najszybszy w polu bramkowym Lechii Takesure Chinyama, który strzela gola dającego drugie w tym spotkaniu prowadzenie gościom. Gol numer dziesięć zarazem napastnika podopiecznego Jana Urbana, który najwyraźniej lubi grać z Lechią, ponieważ drugiego listopada, kiedy w Warszawie padł wynik trzy do zera, napastnik Zimbabwe strzelił dwa gole. Wtedy dwa gole już do przerwy. Najciekawsze fragmenty drugiej połowy. W niej na samym początku pokazał się Chinyama. Strzał za pola karnego, anemiczny i niecelny.
Odważniej po przerwie zaczęła grać Lechia. Buzała, Kowalczyk źle dostawił nogę napastnik Lechii i piłka przeszła nad poprzeczką. Bardzo dobrą zmianę, zwłaszcza w drużynie gospodarzy, dał Piotr Wiśniewski i między innymi dzięki niemu gospodarze zaczęli grać odważniej i częściej zagrażali bramce Słowaka Jana Muchy. Najpiękniejsza akcja meczu miała miejsce w pięćdziesiątej ósmej minucie. Najpierw Jan Mucha, później przeniesiony ciężar gry z lewej strony na prawą Radowicz Rzeźniczak. Świetne dośrodkowanie do Chinyamy. Gol numer jedenaście. W ten sposób poprawił swój dorobek z rundy jesiennej poprzedniego sezonu Chinyama. Wówczas zakończył rok dwa tysiące siódmy z dorobkiem dziesięciu goli. To nie było ostatnie słowo w tym meczu i ostatnia bramka Karol Piątek z rzutu rożnego. Jako się już rzekło, trzeci gol w konsekwencji tego stałego fragmentu gry głową. Świetnie uderzył Piotr Wiśniewski, wykorzystując złe krycie ze strony Vukovicia. Było dwa do trzech. Lechia złapała wiatr w żagle, przeprowadziła kolejną dobrą akcję. W polu karnym świetnie zachował się Paweł Buzała. Już miał przenieść piłkę nad interweniującym Janem Muchą, ale błyskawicznie skrócił odległość między strzelcem Słowak i nie zdołał przenieść się nad nim piłki napastnik Lechii. Po w sumie ciekawym i emocjonującym meczu Legia zasłużenie pokonała Lechię trzy do dwóch, choć w drugiej połowie gospodarze napędzili faworytom sporo strachu. Legia w meczach z Beniaminkami w tym sezonie ma świetny bilans pięć do zera.